Na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna. Ja się nazywam Monika Kosecka.
Szefowa nasza oczywiście sztabu wyborczego.
I Sebastian Jakubiak, pełnomocnik finansowy komitetu. Witamy serdecznie wszystkich obecnych na dzisiejszej konferencji. Witamy w pierwszej kolejności pana pełnomocnika wyborczego naszego komitetu, pana posła Sławomira Zawiślaka. Witamy naszego kandydata na wójta gminy Zamość, pana Michała Zawiślaka. Witamy wszystkich kandydatów do Rady Gminy Zamość. Serdecznie witamy media oraz przybyłych gości. Dziękujemy Państwu za przybycie.
Komitet Wyborczy Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna został powołany z inicjatywy członków powołanego około 4 lata temu Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna. Społeczników, osób zaangażowanych w działalność społeczną, które realizowały liczne projekty służące regionowi i jego mieszkańcom. Nasi kandydaci reprezentują liczne środowiska i grupy zawodowe, ale wszyscy wcześniej zaangażowani w swoich lokalnych społecznościach są gotowi do wytężonej i merytorycznej pracy w samorządzie.
Do wyborów samorządowych 7 kwietnia bieżącego roku idziemy z grupą 185 fantastycznych kandydatów zarejestrowanych przez nasz komitet na terenie miasta Zamościa i powiatu zamojskiego. W tym mamy kandydatów na prezydenta miasta Zamościa, burmistrza Szczebrzeszyna, burmistrza Zwierzyńca oraz kandydatów na wójtów gminy Sitno, Miączyn, Sułów, Skierbieszów i oczywiście Zamość. Zarejestrowaliśmy 35 kandydatów do Rady Powiatu Zamojskiego, 31 do Rady Miasta Zamość, 27 kandydatów do Rady Gminy Zamość, 15 do Rady Miasta Szczebrzeszyn, 9 do Rady Miasta Zwierzyniec, 15 kandydatów do Rady Gminy Miączyn, 13 do Rady Gminy Sitno, 14 do Rady Gminy Skierbieszów, 13 kandydatów do Rady Gminy Sułów oraz jednego kandydata do gminy Komarów Osada i dodatkowo 4 kandydatów do Rady Gminy Bełżec w powiecie tomaszowskim. Dzisiejsza konferencja poświęcona jest największej z gmin na terenie województwa lubelskiego. Zaprezentujemy dzisiaj Państwu kandydata na wójta gminy Zamość oraz kandydatów do Rady Gminy Zamość.
Na początek zapraszamy pana Michała Zawiślaka, kandydata na wójta gminy Zamość. Panie Michale, prosimy o kilka słów.
Szanowni Państwo, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować pokrótce Państwu swoją kandydaturę na urząd Wójta Gminy Zamość z ramienia Komitetu Wyborczego Stowarzyszenia Rozwoju Lokalnego Zamojszczyzna. Nazywam się Michał Zawiślak, mam 29 lat i jestem szczęśliwym mężem. Z wykształcenia jestem inżynierem geodetą, ukończyłem również studia magisterskie, menedżerskie z zakresu zarządzania w logistyce oraz studia podyplomowe z zakresu prawa handlowego spółek. Aktualnie mieszkam w Warszawie, ale to tutaj na ziemi zamojskiej dorastałem, wychowałem się i bardzo chciałbym tu wrócić. Wiele osób pyta mnie się dlaczego chciałbym tu wrócić. Wiele osób młodych teraz wyjeżdża, szuka pracy, a ja bym chciałbym to zmienić. Chciałbym wrócić i pracować dla dobra naszej lokalnej społeczności oraz dla całej gminy Zamość. Moje doświadczenie zawodowe uważam za wartość dodatnią do pełnienia funkcji, o którą się ubiegam. Od wielu lat zajmuję się szeroko pojętą infrastrukturą, przetargami, inwestycjami oraz również tematami okołoksięgowymi, które także nie są mi obce. Pozwolę sobie, Szanowni Państwo, przytoczyć Państwu punkty naszego programu wyborczego, które będą realizowane przeze mnie oraz przez, mam nadzieję, jeżeli obdarzycie nas Państwo oczywiście swoim zaufaniem, to przeze mnie i przez naszych wspaniałych kandydatów na radnych, więc pozwolę sobie teraz przytoczyć. Skuteczne pozyskiwanie funduszy zewnętrznych na realizację zadań służących poprawie warunków życia mieszkańców, rozbudowa sieci wodno-kanalizacyjnej. Poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego poprzez budowę i remonty dróg, chodników, bezpiecznych przejść dla pieszych oraz oświetlenia. Tworzenie i wspieranie dogodnych warunków dla przedsiębiorców, nowe miejsca pracy. Podjęcie działań w kierunku obniżenia cen za usługi komunalne. Wspieranie funkcjonowania służby zdrowia. Dbanie o godne warunki życia osób starszych, m.in. programy Wolontariat dla seniorów, Złota Rączka. Wspieranie mieszkańców w realizacji inicjatyw społecznych, organizacji pozarządowych, kół gospodyń wiejskich, ochotniczych straż pożarnych, klubu seniora, zespołów śpiewaczych oraz klubów sportowych. Utworzenie Akademii Młodego Samorządowca jako formy edukacji umożliwiającej realizację postulatów młodzieży. Zrównoważony rozwój gminy, zarządzanie w sposób jawny i transparentny, konsultacje społeczne w ważnych sprawach dla lokalnej społeczności. Racjonalne i celowe gospodarowanie budżetem, urząd bardziej przyjazny mieszkańcom.
Zwiększenie dostępności do komunikacji publicznej dla mieszkańców gminy, podjęcie starań w kierunku zapewnienia bezpłatnej dostępności do przejazdów, promocja gminy oraz wykorzystanie walorów turystycznych gminy, rozwój mediów społecznościowych, przekazu medialnego. Szczegółowy opis naszego programu znajdziecie Państwo na stronie naszego komitetu. Na koniec dodam, że nasza praca będzie na bieżąco uszczegółowiana, rozwijana w zależności od potrzeb inwestycyjnych, czy też zgłoszeń radnych, czy też mieszkańców i bardzo liczę na aktywną i merytoryczną współpracę z Państwa strony, jeśli o to chodzi. Dodam też, że przedstawiony program powstał przy współudziale naszych kandydatów na radnych, za to każdemu z osobna szczególnie dziękuję. Dziękuję również za zaangażowanie w całą naszą kampanię, za całą organizację i zachęcam szanownych Państwa do zaufania nam, naszym kandydatom, do oddania na nas swojego głosu, bo ludzie, którzy kandydują z naszego komitetu, to są ludzie, którzy od wielu lat pracują na rzecz naszego regionu, dla jego dobra. W tym wyjątkowym też dniu wszystkim, tak się nam przydarzyło, że akurat mamy to szczęście, więc z niego skorzystam. W tym wyjątkowym dniu chciałbym wszystkim sołtyskom i sołtysom złożyć najszczersze życzenia. Dziękuję Państwu serdecznie, kłaniam się.
Dziękujemy serdecznie.